13 marca tutaj na hali widowiskowo-sportowej Świeciu odbędzie się czwarta edycja Targów Edukacyjnych i Pracy. Bardzo dużo wystawców. No, myślimy, że w tym roku padnie rekord. Staliśmy się targami, które są czołowymi targami edukacyjnymi w Kujawsko-Pomorskim. Odwiedzą nas szkoły wyższe z takich miast jak Bydgoszcz, Warszawa, Gdynia, Sopot, Elbląg, Koszalin, a także szkoły ponadgimnazjalne z Bydgoszczy, z Grubna, z Grudziądza. Bardzo dużo wystawców, jak już wcześniej mówiłem. Targi są skierowane głównie do uczniów szkół gimnazjalnych, szkół ponadgimnazjalnych, głównie chodzi tutaj o maturzystów, a także dla innych osób, które chciałyby poznać szkolnictwo wyższe ponadgimnazjalne, a także zdobyć jakiś nowy zawód, zdobyć nowe kwalifikacje, które są ważne w tym trudnym rynku pracy. Zapraszamy również rodziców, warto wziąć wolne, warto tutaj z nami być, bo rodzice są także ważnymi tutaj osobami przy podjęciu decyzji edukacyjno-zawodowej. Hala widowiskowo-sportowa w Świeciu nad Wisłą, ulica Sienkiewicza 3, od godziny 10 do godziny 14, 13 marca. Zapraszają organizatorzy Sebastian Glaziński, Izabela Kulczyk i Tomasz Keller.